O, już niedługo brzoskwinki. Ta co znowu z jakimiś pageantami pierdoli. A to Krzysio się nadaje, bo on jest taki kawaii, człowieku. Ja tam nie jestem piękny. Mi na pageanty to tam. Ale dobrze kurwa wie, o co chodzi, niech nie ściemnia. Kurwa. To jest cock blocker jebany. Ona ci, wiesz, nie da dojść, to jest taka zazdrosna pies ogrodnika. Sam nie weźmie, komu nie da, ale broń cię Boże, żeby ten, nie dopuścić cię tylko gdzieś tam do ludzi, bo cię kurwa znajdą, to straci pieniądze, bo to wiesz, pójdzie do pracy, weźmie pieniądze za ciebie, a jakby cię kurwa straciła gdzieś po ludziach, już mi jakiś czas temu pierdolnął któryś, że jeszcze raz uciekniesz, aż za granicę pojadę albo coś, jeszcze raz uciekniesz. Bo inaczej to kurwa bida, nie ma pieniędzy, bo nie ma skąd brać, rozumiesz? Kurwisko jebane. I broń cię Boże puścić gdzieś do ludzi, żebyś był wolny. To musisz być kurwa niewolnik. I to musi chodzić za ciebie pieniądze brać, ludzi spotykać, jakieś tam chujowizny ustawiać. Żebyś ty nie miał przypadkiem, abyś miał tyle, żeby przeżyć. I to też tak niespecjalnie, żebyś za dobrze nie miał. A to ci będzie robić za twojego jakiegoś baora, wiecie, kurwa, nie? Jebane gówno. A wziąłem sobie kulki dwudziestki, 0,20 grama. Miałem wcześniej 0,25. I kurwa, muszę kupywać takie co najmniej 0,30. Jednak jest rozpiska, opis, znalazłem taki. I od 400 do 500 FPS-ów. A się powinno brać takie 0,30, 0,30, nawet 6. I dobrze piszą. Bo te dwudziestki, 25 spod domu do lasu dolatywały pod dużym kątem. Jak dałem odpowiedni kąt, to dolatywały.
Teraz kurwa łaskę robi, nie? Już widzę, że po jakichś 30 metrach już nie chce. O, no, o. Już go haltuję, nie? Kukurydziane pedały, japa! To napisałem dzisiaj a propos wycieków RODO, bo gdzie nie pójdę, co nie zrobię, zakupy, przelewy robię, to wszyscy wiedzą. Nie podoba mi się to strasznie. Ale puściłem hasło w dwa miejsca a propos wycieków. Żadne zmienianie hasł, uwierzytelnianie dwuskładnikowe, kurwa, nic nie pomaga. Zmiana banku, nic nie pomaga. O, gnój rozrzuca kołodziejczyk. O te wymłociny pewnie. Pierdoli mnie twoja Andzia. Co? No, nie podoba mi się to. Wcale. Nie wiem, czy to MOPS, czy skarbówka, czy policja, czy może sąsiad z repeaterem. Tak czy siak nie podoba mi się to wcale. Co? O, Krzycho. Krzycho, nikogo nie obchodzisz. Krzycho to może, wiesz, ssać pałę na piekarni, jak mu na sterydy brakuje, o. O, o. Świnio. Chodź. O, napił się wódki. Napił się wódki. Nie marszczę czoła? Nie, teraz nie marszczę. Bo oni mówią, że jak marszczysz czoło, to znaczy, że jesteś najebany. Nie mogę marszyć czoła. Czasami naćpany, to zależy, co akurat chcą w tym momencie, wiesz, wcisnąć, nie? A tak Pelek kiedyś pierdolnął. Takie zostało.
No ale byłem ciekawy, akurat kartridż się skończył. Ja jeb nowy kartridż, człowieku. Ale oj kurwa. 30-40 metrów i to tak maks, nie? Dalej to już jak puścisz pod dużym kątem, to wtedy spadnie, nie? Dalej, ale jeśli chodzi o taką skuteczny strzał, to jest 30-40 metrów. Na 25 to przez orzech przestrzeliwałem spokojnie, a teraz nie bardzo chcę dolecieć do niego. Taki strzał, wiesz, wymierzony, prosty, nie? To orzech jest tak gdzieś na 50 metrów. 0,5, 1 piąta wagi i jest spora różnica. 0,05 grama z 25 na 20. A tam od siebie spod orzecha, a tutaj do kukurydzy spokojnie waliłem. I to bez unoszenia, żeby tam, wiecie, skąd to leciało, nie? To tak delikatnie uniesiony ciach, pach, szło. A teraz mówię, za lekkie. Ale to i tak powiem wam tak. Jak pamiętam, oglądałem streszczenie, to tak gościu powiedział, no tak celowno skuteczna do 7 metrów. Nie, no to ma większą, dużo większą. Tylko że no to już trzeba ten dobrze celować. Jeszcze brać pod uwagę wiatr, kurwa, właśnie ciężar kulki, waga kulki. P. Chodź.
Ciekawe, czy coś z tym zrobią. Ale słyszę, już majtki pełne mają. A ja o takich rzeczach nie muszę mówić, bo mam wrażenie, że oni oglądają to, co robię na telefonie w czasie rzeczywistym, także obsrani są już i tak.
Bye bye.